Motywacja pacjenta do leczenia onkologicznego zależy przede wszystkim od typu osobowości pacjenta oraz innych trudnych doświadczeń, które mają wpływ na postawę chorego wobec leczenia. Pacjent może potraktować chorobę jako przeszkodę do pokonania lub nie do pokonania. Od tego podejścia uzależniona jest otwartość pacjenta na przykład do przestrzegania zaleceń medycznych. Kolejnymi ważnymi składowymi motywacji jest wsparcie, zarówno ze strony najbliższych, jak również ze strony specjalisty psychoonkologa. Nieocenioną rolę dla motywacji pacjenta ma również bezpieczna i opierająca się na zaufaniu komunikacja z lekarzem prowadzącym i pozostałym personelem medycznym. Muszę podkreślić, że partnerska relacja z lekarzem onkologiem, w której pacjent ma przestrzeń na wyrażenie swoich obaw i wątpliwości, jest niejednokrotnie zastrzykiem motywacji w zmaganiu się z chorobą. Motywacja pacjenta do leczenia onkologicznego jest zależna od kilku czynników, takich jak typ osobowości pacjenta, obecność, brak różnych trudnych doświadczeń z przeszłości, wsparcie najbliższych, wsparcie specjalisty psychoonkologa, komunikacja z lekarzem onkologiem.